Ostatnio coraz częściej pokazuje się pani, występuje z tatą, a pamiętam początki pani kariery, kiedy jednak wolała się pani odcinać od taty. Zresztą rozumiem to, bo chyba każdy artysta chce jednak stawiać na indywidualność. Skąd ta zmiana teraz?
Słuchaj, musiałam tak naprawdę zrobić swoje, żeby móc się z tatą pokazywać bez kompleksu, bez obciążeń, bez porównań, które pewnie zawsze będą, ale wiesz, ja się musiałam na to czuć gotowa. Gdybym pewnie zaczynała wchodzić w ten zawód, w, w, zaczynać karierę od tego, żebym była z tatą, nie wiem, nagrywała piosenki, ani nie byłam gotowa jako artystka, ani jako człowiek. A teraz, wiesz, no po, po piętnastu latach mojej pracy zawodowej nagraliśmy pierwszą razem, razem wspólną płytę i to jest dobry moment, żeby się z nim pokazywać.
Korzystając z okazji, zapytam panią, czy panią dotyka hejt w internecie? Czy pani to odczuwa, czy pani to przeszkadza, czy, e, czy już w ogóle?
Bardzo hejt zawsze boli, zawsze to jest hejt, to jest zła energia wymierzona w ciebie bezpośrednio, więc zawsze to dotyka i boli. Oczywiście, wiesz, staram się sobie z tym radzić. Wiadomo, że mam grubszą skórę niż kiedyś. Natomiast to jest ta ciemna strona tego zawodu. Wiesz, myślę sobie, że hejt w ogóle wymierzony w kierunku do artystów jest po prostu naprawdę czymś słabym. Uważam, że wiesz, każdy robi to, co kocha i robimy to najlepiej, jak potrafimy. I albo można nas słuchać, oglądać, albo nie. Natomiast taka nienawiść odbiera tylko, podcina skrzydła i niczemu nie służy.